Na południu Polski dzięki staraniom Taurona powstaną 4 laboratoria. Będą w tych laboratoriach uczyć się dziewczęta i chłopcy, którzy, mamy nadzieję, udźwigną wyzwania przyszłego świata i przyszłej energetyki, energetyki innowacyjnej.
Chcemy czerpać wiedzę nie tylko z książek.
Marzę, żeby w naszej szkole powstała pracownia energetyki wiatrowej, ponieważ to jest przyszłość.
Chciałbym mieć w szkole gogle VR. Dzięki nim mógłbym zajrzeć do środka maszyny oraz dokładnie ją zrozumieć.
Marzę o urządzeniach, które mogłyby bezprzewodowo przesyłać energię.
Chciałbym móc uczyć się na mikroturbinach w naszej szkole.
W pracowni powinien się znaleźć interaktywny panel do składania urządzeń elektrycznych.
W laboratorium znajdzie się również robotyczne ramię, które pokaże uczniom zastosowanie automatyki w nowoczesnym świecie.
Marzymy o tym, aby tworzyć energetykę przyszłości. Chcemy robić nowe doświadczenia i nowe projekty.
Eksperymenty, które przeprowadzimy, zostaną z nami na całe życie.